Dziękuję za wsparcie. Partnerem odcinka jest Liocat. Kolejny konkurs od nich w odcinku. Witam was w kolejnym odcinku z Kronik Awatara w serii czternastu dni z Awatarem. To już szósty dzień i dzisiaj opowiem wam o Ginger, aktorce grającej wraz z Bolinem w filmie Przygody Nuktuka, bohatera południa. Wyciągnąłem z tej postaci tyle, ile się dało, w tym oczywiście kilka smaczków. Ale zanim zaczniemy, uruchomiłem opcję wsparcia, przez to możecie teraz znaleźć się na odcinku. Zachęcam do kliknięcia w przycisk wesprzyj, by zobaczyć, co mam do zaoferowania. Skoro już wspomniałem o wsparciu, zapaszcie herbatę godną Airo, usiądźcie wygodnie i zapraszam do oglądania. Mylisz aktorkę Ginger z postacią Ginger. Ginger kocha Nuktuka, nie Bolina. Ginger do Bolina o jej rzekomym pociągu do niego. Ginger jest aktorką, która pracowała dla Varricka. Zagrała główną rolę kobiecą w przygodach Nuktuka, bohatera południa. Czym w ogóle była ta produkcja? Otóż to pierwszy film stworzony z myślą o pokazach publicznych. Wyidealizowany przez Varricka film przedstawia nagranie o okupacji południa przez północne plemię wody z serią ujęć przedstawiających fikcyjnego bohatera z południa walczącego z inwazją. Celem produkcji było przechylenie opinii Zjednoczonej Republiki na korzyść południowego plemienia wody podczas wojny domowej obu plemion. A dokładnie przekonanie prezydenta Raiko do usankcjonowania interwencji wojskowej Zjednoczonych Sił. Ale nie jesteśmy tutaj, aby mówić o filmie, choć to dobry temat na osobny odcinek. Skupmy się na Ginger. Kim była? Jej historia w serialu zaczyna się w trzynastym odcinku Legend Korry lub jak kto woli w pierwszym odcinku drugiej księgi. Nie wiemy niestety skąd pochodzi, jaka jest jej wcześniejsza historia oraz szczegółów jej życia. Pierwszy raz możemy ją zobaczyć na jachcie Varricka, gdzie od niechcenia leży na kanapie, obserwując, jak Varrick miał wrażenie, że lewituje. Hmm. W przeciwieństwie do wszystkich innych w pokoju, nie uczestniczyła w udawanym entuzjazmie związanym z jego rzekomym osiągnięciem lewitacji. Nie wykazywała zainteresowania swoim otoczeniem. Jednak kiedy Varrick pokazał Asami i Bolinowi ruchomy obraz przedstawiający strusiokonia i rozwinął swoje plany, aby uczynić je czymś dużym, natychmiast odpowiedziała na jego wezwanie do demonstracji. Zmysłowo przeszła na środek pokoju i przybrała kilka pozycji ku uciesze zarówno Varricka, <laughs> jak i Bolina. Oczywiście te ruchome obrazki były po prostu pierwszą projekcją filmu w tym świecie i to właśnie Varrick był odpowiedzialny za ich wynalezienie. Pora na wspomniany przeze mnie konkurs z Liocat. Z okazji Black Friday Liocat udostępniło wam kupon na dziesięć złotych na ich Allegro. Wystarczy wejść na nie przez mój link pod tym filmikiem i voila, cieszycie się praktycznie darmową dostawą. Dostałem też od nich sprzęt do konkursu dla was. Słuchawki i myszkę gamingową. Konkurs wygrać może każdy, a aby wziąć w nim udział, wystarczy wejść na mojego Discorda i znaleźć kanał o nazwie czternaście dni konkurs, gdzie dowiecie się, na czym polega.
Po powrocie do miasta Republiki, Ginger zagrała u boku Bolina jako dama w niebezpieczeństwie we wspomnianym filmie propagandowym stworzonym w celu wzniecenia sprzeciwu przeciwko północy, a także zwiększenia sprzedaży farby do włosów Varricka. Varidye! Przy okazji, czy wiecie, że Ginger jest pierwszą znaną postacią, która farbowała włosy pokazaną w serialu? Wspaniały ruch marketingowy pokazujący geniusz Varricka do robienia interesów. Sam twierdzi, że sprzeda milion sztuk tego produktu w pierwszym tygodniu po premierze filmu. Bolin wydała się coraz bardziej interesować Ginger po tym, jak odgrywała swoje miłosne zainteresowanie. Lecz ta go zwodziła, mówiąc, że jej zainteresowanie nim ograniczało się wyłącznie do ich postaci w filmie. Potem jeszcze bardziej zdezorientowany Bolin został przez nią mocniej skrzywdzony. Po premierze wspomnianego na początku filmu, czyli Przygód Nuktuka, gdy ci wyszli poza czerwony dywan z dala od tłumów, ta nazwała go tak głupim jak skały, które tka. Jednak kobieta zmienną jest i potem jak Bolin uratował prezydenta, pobiegła w miejsce, gdzie zlecieli się paparazzi i pocałowała go dość intymnie, ogłaszając, że nie może uwierzyć, że jej chłopak jest bohaterem w prawdziwym życiu, pozostawiając Bolina po raz kolejny zdezorientowanego. Tak też maluje się przed nami jej cały niemal obraz. Była bowiem aktorzyną, którą obchodziła tylko sława i rozgłos. Zrobiłaby wszystko, aby było o niej samej głośno, nie licząc się z uczuciami ludzi naokoło niej. Typowa paniusia, myśląca, że jest pępkiem świata po zagraniu w jednym filmie. Taką postacią właśnie była Ginger. Być może z biegiem czasu nabrała trochę powagi, lecz tacy ludzie szybko się nie zmieniają. No i to by było na tyle. Oto kim była modliszka o nazwie Ginger z Legend Korry. Czy zbyt surowo ją oceniam? Piszcie w komentarzach. Nie zapomnijcie wpaść jutro na kanał, gdyż o godzinie dziewiętnastej pojawi się kolejny odcinek w ramach czternastu dni z Awatarem. Pokonajcie też czerwień Narodu Ognia, klikając w subskrypcję. Cóż, ja się z wami w takim razie żegnam. Do usłyszenia w kolejnym odcinku z Kronik Awatara. Na razie! Losowa ciekawostka czeka także i tutaj. Przedstawienie Unalaka w filmie o Nuktuku jest pod wieloma względami podobne do Władcy Ognia Ozaja. Unalak starał się zamrozić cały świat lodem, koronując się na króla lodu, aby rządzić całym światem, podczas gdy plan Władcy Ognia Ozaja polegał na spaleniu całego świata i koronacji na króla Feniksa, najwyższego władcy świata.